Just tell me everything.
Ja płynę.
Witajcie z powrotem w procesach.
Patrz! Patrz, kto tam jest! Patrz, kto tam jest!
Procesach X. Ja tu ładnie śpiewam piosenkę, a ty im przerywasz, ja chciałem takie.
Tu jestem, ja nadpływam po wielu dniach,
Ale patrz, Johnny łódka ma.
Tum, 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 tum. Tum.
bo ja jestem zaradny i sobie zmontowałem łódkę. Ała, za co?
<laughs>
Za co? Tyle dni na morzu.
Johnny, przytul mnie. Au.
No to przytulił.
Uderzyłeś mnie w klatę.
Face slap.
Tyle dni na morzu, a tu widzę brak postępów.
Face slap.
Tyle dni na morzu? Ty tam byłeś zaledwie 5 minut. Może 10.
Czemu coś na mnie warczy?
Pewnie ja i mój brzuch.
To jest Yoshi, to jest pies Greena, Yoshi.
What the fuck?
Yoshi! Jeśli nie wiecie, skąd pochodzi nazwa Yoshi, to radzę ją wpisać w Google i literuję
Czemu on warczy?
Czemu nie?
Joshiziki. Tak się pisze Yoshi. Nie pytajcie, czy to prawda? Tak się pisze Yoshi. Czemu pozbyłeś go Dirta, Johnny?
Ale nadal wisi sobie.
Gdzie mój staw?
Czemu pozbawiłeś go Dirta?
Kto ma mój staw?
W drugiej skrzyni. On rzeczywiście warczy.
Myślę, że ten piesek... No, on warczy.
<laughs> Nie bij! Nie bij go!
Czemu?
Nie bij go!
Dlaczego? What the fuck?
<laughs> Musiałeś go uderzyć! Czy coś, nie wiem.
Nie, nawet go nie zetknąłem.
<laughs> Puściłem go taki... <laughs> Jaki wjazd.
A teraz, drodzy użytkownicy i moi koledzy,
Zginął mi pies!
uczcimy Yoshiego minutą ciszy. Cisza zupełna. Ciii.
Jak dzisiaj zakopię.
No jaki Johnny?
Czemu mnie bijesz?
No bo minuta ciszy to się oznacza, że jest 60 bite sekund ciszy. Już nieważne, zepsułeś to.
Dobra.
Czemu Green zablokowałeś się craftboxem? Cześć Green.
Wiesz, że teraz stąd nie wyjdziemy? Chyba, że tak.
Ale Green, szczoteczka do zębów przecież.
Nie.
Osobiste ruchy. Okej, zbliża się powoli kolejna noc, kolejny czas, kiedy nic nie faktycznie...
What the fuck?
Co?
What the fuck?
Tak, ja też mnie to zaciekawiło, ale nie miałem czym tego zniszczyć, ale to zrobił Johnny. To chyba jest półka nocna.
What? What?
Tam.
To idziemy spać, nie?
W sumie można.
Tak, i przez co nie działały łóżka ostatnio?
Tak może być.
Jakoś w to nie wierzę.
Ktoś mi ukradł pochodnie.
Ja wolę nie ryzykować i nie zabudowywać łóżek w żaden inny sposób.
To moje jest przy oknie.
Moje jest przy oknie. To moje jest prawej. Jestem praworęczny i w ogóle używam najczęściej prawą. Chyba że gram na instrumencie, chyba że robię coś innego, to zwykle używam prawej, ale jeśli nie, to używam lewej i w ogóle okej.
Dobra, kładź się.
Dobranoc. Płyna noc, karaluchy pod pychy, a creeperki pod kołderki. I się obudziliśmy.
Okej, jest okej.
Tabliczki zróbcie.
Po co ci tabliczka?
Bo zapomnisz.
Nie zapomnisz, że twoje jest z lewej. Drodzy ludzie, łóżko, pamiętajcie, że łóżko Johnny'ego jest z lewej, a lewa to naprzeciw prawej. Jeśli ktoś miałby z tym naprawdę problem, to większym problemem jest to, że nie nastawiłem zegarka i nie wiem, kiedy mamy skończyć nagrywać, więc nastawiłem go teraz.
Nie! Czemu mówisz o zegarku?
Nie mam czwartej ściany.
Ale mam zegarek na ręce i nie nastawiłem go dobrze, czyli nie wiem, która godzina jest po prostu. Johnny!
To ja.
Mam dla ciebie misję. Ta misja wymaga niezwykłej precyzji, żebyś mógł ją wykonać. Jest naprawdę niezwykła.
Dlaczego?
Ta misja jest niesamowita. Chodź, podejdź tutaj, chodź, podejdź, no chodź do mnie, podejdź, no Johnny, podejdź do mnie, chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
To jest misja do ciebie, chodź, podejdź, no chodź, chodź. Wyjdź z domku. Zamknij drzwi. Turym, turym. Dziękuję.
What?
What?
To była ta misja. Zrobiłeś to, co chciałem, zamknąłeś drzwi.
Które było łóżko twoje środkowe?
<laughs> Jakie? Moje było z prawej.
O, tu się nie dodać tabliczki.
Oj, to daj obok.
Uuu!
To są miejsca. Ej, szkielet.
Gdzie?
Tam, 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 tam.
Gdzie jest szkielet?
Ja mówię tam, tam. No tam. Tam, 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 tam. Ej, Johnny, patrz, Green tam biegnie.
Wystaje ci ręka przez okno, ale to nic. Nie widzę szkieleta żadnego.
Tam po lewej. Tampon, lewej.
Nie widzę.
Lewej? Musimy w końcu zacząć coś faktycznie robić, bo naprawdę nic nie robimy. Johnny musi zdobyć diamenty.
Chyba ty.
Musisz zdobyć diamenty. Ja się teraz ozbrajam w cierpliwość. Zbieram zbroję. Broń. Jeden miecz, drugi miecz na wykończeniu. Biorę i idę walczyć. Biorę sobie jeden kwiatek ze sobą. Nie pytajcie, po co mi kwiatek.
Szkielet.
Let's go, bitches. I'm going to kill those motherfuckers.
Już go zabiłem.
Kurczę.
Ale zabiję powietrze po nim.
A, właśnie, zapomniałem.
Okej. Green, co?
Nic, już wiem, o co mi chodzi.
Green, gdzie jesteś? Wyruszymy razem. Green, gdzie jesteś?
Tam, gdzie wtedy.
Ej, Green, czekaj, za tobą. Przed tobą, Green. Patrz, uważaj.
Dobrze, cieszę się.
Po lewej, po prawej. <gasps> O czym zapomniałeś i co musisz wykonać tak nagle, że musisz to wykonać?
To torcze.
Rozstawiasz torcza?
No, tylko tutaj obok.
No to idziemy dalej, idziemy.
Żeby był safe spawn. O, szkielet.
Kill him. Kill him. Musimy go killem zabić.
Ja go bajtnę, a ty go zabij.
Ja go z prawej idę, a ty z lewej. Hell yeah!
Dobra, weź tego kurczaka jeszcze zabiję.
Teamwork! Że tak
O, mięso spadło na dół.
zacytuję jeden z najlepszych zespołów rockowych, jakie istnieją, czyli Tenacious D. That's fucking teamwork!
Okej, szukamy dalej.
Ja nie chcę nic mówić, ale nie mamy drewna.
To idź wykop?
Ja nie chcę nic mówić, to zdobądź. Czemu Green pomijamy te ładne kwiatki?
Ja tu tworzę.
No bo nie są nam potrzebne aktualnie.
Sobie wezmę jeden kwiatek i będę teraz liczył. Kocha mnie? Nie kocha. Kocha? Nie. Kocha.
Nie.
Kocha mnie?
Fapie, nie fapie, fapie, nie fapie.
Nie kocha. Kocha mnie?
Wilk!
Nie kocha.
Wilk!
Nie mam kości. Kocha mnie? Masz kości, to daj.
Nie mam kości.
On jest wilk.
No dobra, to szukamy dalej.
Idziemy dalej. Kocha mnie? Nie kocha mnie.
Co?
Green. Nie kocha mnie.
No nie.
Ale kto?
Nie wiem.
Znowu?
Ja też nie wiem. Jakie ładne... Wow, widzisz to po prawej. Jak możesz ominąć to coś po prawej? Patrz, jaka ładna okolica.
No to idziemy.
Idealna do zamieszkania.
No to na razie mieszkamy tam, tak?
Tam jakaś jaskinia jest, z tego co widzę, widzisz?
Idziemy do niej?
Chyba nie teraz.
Jak nie, jak tak?
Nie jesteśmy przygotowani na to, czy ty jesteś pewny, że...
Ja jestem. I am always ready.
Na pewno jesteś przygotowany na to.
Tam jest wilk.
Ale wilki nie zabijają same w sobie. Ty jesteś gorszego niż wilk. Słyszę zombie.
O, fuck!
Czemu? O fuck. Czemu zalałeś jaskinię?
Czy ten pies chce mnie zjeść?
Nie. Oj, fajny jaki słodziak.
Bo się patrzył na mnie, jakby chciał mnie zjeść.
Okej, spekujemy na żywca, czy planujemy cokolwiek?
Czemu tam są grzyby?
A on tak chodzi za mną cały czas, nie?
Bo, ej, ten pies... Ty, to jest dziki pies, który cię lubi. Tam jest mnóstwo szkieletów, który nie przeżyjemy tego.
O!
<laughs> Okej, ja myślę, że najlepszym atakiem w tym momencie jest ucieczka.
Czemu wyjebałem piasek?
<laughs> Piasek! Green, osłaniam cię! Uciekaj!
To jest dużo creeperów.
Uciekaj!
Oh my fucking god!
Green, uciekaj!
Ile tam jest szkieletów?
Co?
Oh my god! <laughs> Nie patrz tam! Za tobą! Za tobą!
Uciekaj!
<laughs> Zabiję!
Pierdyknę cię! Nie skakaj, ty idioto!
What the fuck?
Okej. Zabiłem tego creepera sam, nikt mi nie pomógł, jestem Rambo.
Czemu ten pies za mną chodzi?
Chodź na górę, uciekamy stamtąd. Zobaczyłem, że ten creeper nie miał w ogóle problemu z przeskoczeniem tej przeszkody.
Zauważyłem.
To znaczy, że jest jeden creeper, jeden zombie, drugi zombie, szkielet, wilk, 15 innych szkieletów.
To jest przejście na powierzchnię z drugiej strony.
You sure?
Mhm, o i węgiel.
Idziemy. Nie, nie chcę tam. Nie, ale mamy już jakieś miejsce do wyruszenia w najbliższym czasie. Oczywiście planujemy tu wrócić, nie?
No to zawsze.
Okej, ale musimy w pełnym uzbrojeniu i w pełną grupą tu iść.
No pewnie tak.
Musimy zdobyć się na tą niezwykłą zdobywczość.
Przydałyby się krowy. Albo dużo żelaza.
Krowy byłyby w tym momencie the best.
Krowy albo żelazo, żeby zrobić sobie zbroję jakąkolwiek.
The best. Krowy albo żelazo. Myślę, że na żelazo mamy większe szanse, żeby zdobyć. Ale to trzy osoby, tyle żelaza.
O! Nice.
Łe.
Przeszliśmy to dookoła.
Tak, my musimy wrócić, nie? Wracamy, nie?
Nie, jeszcze nie.
Czyli szukamy dalej, oglądamy.
Jeszcze możemy poszukać czegoś.
Bo właśnie się cofasz chyba.
Nie, teraz idę dobrze, do przodu.
Nie, cofasz się. Właśnie cofamy się, idziemy z powrotem na plażę. <laughs>
To się cofamy.
No cofamy się na plażę z powrotem tędy. Tam trzeba iść.
Aha, no dobra. Na pewno? Nie, no dobrze.
Tak, bo teraz z prawej mamy to jezioro, które przed chwilą omijaliśmy i było ono z naszej prawej.
No. No i tam jest ta dziura, którą wyszliśmy.
No i tam jest ta dziura, no, którą omijali, mieliśmy z prawej przecież.
Przecież tędy się idzie na plażę do domu.
No tam idzie się na plażę, w tamtym kierunku, w którym teraz chciałeś iść, a my szliśmy tam.
Nie, tam jest plaża, tam.
Tam szliśmy w tamtym kierunku przed chwilą.
No dobra.
Cały czas prosto szliśmy.
Ten pies cały czas tu jest.
Czyli musimy go zdobyć kiedyś.
Miło tak jest. Jesteśmy chyba na wielkiej wyspie, bo gdziekolwiek byśmy nie poszli, jest plaża.
Trzcina.
Nie sądzisz?
No trochę, ale to nic. Whatever.
Może gdzieś znajdziemy jakieś rozbite samoloty, statki.
Jezu, ile wilków.
Rozbite żony. To?
Wilków dużo. Zobacz, ile wilków. What the fuck?
No to widzisz, mamy... To jest przecież raj dla psów. Już wiesz, gdzie idą psy, gdy umierają?
Wszystkie psy idą do nieba, mówisz.
Nie, wszystkie psy idą do Minecrafta. Ale film świetny.
Tak.
Film wyśmienity. Ale mnóstwo psów, wilków itp. Ej, tu są tak jakby schody naturalne.
Tutaj.
Czemu by nie Gdzie ty jesteś? Where are you, Green?
Widzę psy na drzewach.
A tu. Czemu ty używasz tego czegoś, czego się nie używa do tego, do czego ty tego używasz?
Bo tak.
Ty, zimowy biom.
Ale tam też nie będzie zwierząt. Nie lubię zimowych biomów.
Jak to nie? Zimowe zwierzęta będą.
No na 100%.
Ty, czekaj, jak się... Potrzebujemy 3 żelazne bloki i dynię i będziemy mieli obrońcę ładnego.
Iron Golema?
No, będziemy mieli golema. Nie mów, że nie chciałbyś mieć golema własnego.
Nie chcę.
Tylko musimy mieć płotek dookoła domu, bo zniknie nam.
To po co nam taki Iron Golem?
No. No jakby się w razie czego coś dostało do środka.
Boże, ile wilków.
Idziemy w dobrym kierunku, tyle ci powiem. Wracamy się na plażę.
O.
Let's go back to the home, to the crib. MTV Cribs, yo. Okej, musimy iść w tym kierunku.
O, fajne miejsce. Podoba mi się. Nie wiem, poszedłem w drugą stronę zupełnie.
Gdzie ty jesteś, Green?
Gdzie ty jesteś?
Musimy iść tam, Green.
What the fuck?
Tam musimy iść. Nie tam, nie pod kątem, tam idziemy teraz dalej.
Krowa! Krowy! Krowy!
Mówiłem. Mnóstwo krów!
O! Endermany! Endermany!
Jezu.
Do domu, do domu! Do domu, idziemy do domu.
Cofasz się przez to?
Gdzie jest dom? Mów szybko!
No tam trzeba przez Endermany przejść i creepery, what the fuck?
<laughs> To dawaj, sprintem.
Ja nie mam sprinta, bo nie mam jedzenia. Nie, Green, nie mam sprinta.
Prowadź, prowadź.
Cały czas prosto. O Jezu, noc jest. Jest ciemno, ciepło, zimno, gorąco. Green, Green, ty masz sprint, a ja nie?
Zaraz nie będę miał, już mi się kończy jedzenie.
Czy mi się zdaje, czy kiedyś Minecraft, jak szło się spać, to odnawiał życie?
Nie. Chyba że na peaceful. Gdzie jest dom?
No idziemy w dobrym <laughs> kierunku, tylko w prawo bardziej musimy iść.
Oh my god. Cześć, wilku.
Cały czas prosto musimy iść. Cały czas prosto przez ten las. Ten las, który mogą co najwyżej nas zabić. Endermany, szkielety, zombie, creepery.
A! Dostałem!
O wilku mowa! Ale widzę dom! Musimy biec!
Nie! Nie! O, o!
Musimy biec do domu! Za mną! Szybko, Green! Dasz radę! Przeżyjesz! Przeżyjemy! Idziemy do domu!
Au!
Makarena! Idziemy do domu! Do domu! Johnny chyba na nas już czeka.
O, mamy łuk.
Johnny nam rozpierdolił dom.
Zamykamy. Okej. Co tu się stało?
Hehe.
Mam dziwne wrażenie, że coś się zmieniło. Okej, na tym kończymy ten...
Zrobiłem nam przestrzeń do craftowania.
Aha. Dobra, na tym kończymy ten odcinek. Jak widzicie, pełen emocji, adrenaliny, walki z mobami, ucieczkami, w pełnym przygotowaniu, mięśnie.
Jeszcze nie sortowałem.
Gdzie jest mój pie...
<laughs> Okej.
A, zabiłeś go, no tak.
<laughs> Biedny Yoshi. Grę komentowali dla was Swajner.
Green Blind.
I Johnny czasem gdzieś tam.
Bye, bye.
Papa.
A, pierwszy.